O, tutaj jesteście. Słuchajcie, znalazłem w końcu smartfona, zajebistego smartfona do tysiąca trzystu pięćdziesięciu złotych. Naprawdę jest niezły i mowa tu o Huawei P dwadzieścia Lite. Zatem zapraszam na moją recenzję.
Huawei P dwadzieścia Lite na pierwszy rzut oka niewiele różni się od flagowca P dwadzieścia. Przede wszystkim to waga, no i parę bebeszków w środku. Smartfon posiada ekran o wielkości pięć i osiemdziesiąt cztery setne cala I P S o rozdzielczości dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Napędzany jest procesorem Kirin sześćset pięćdziesiąt dziewięć, na które składają się cztery rdzenie po dwa i trzydzieści sześć setne gigaherca oraz dodatkowe cztery o częstotliwości jeden i siedem gigaherca w technologii szesnastu nanometrów. Układ graficzny Mali T osiemset trzydzieści M P dwa dwurdzeniowy. Ponadto posiada cztery gigabajty pamięci RAM oraz sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wbudowanej flash. Mamy slot na kartę microSD do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów pojemności oraz dwa sloty na kartę Nano SIM. Z tyłu mamy aparat szesnastomegapikselowy o światłosile dwa i dwa plus drugi aparat dwumegapikselowy. Na przodzie mamy aparat tak zwany selfie, też szesnastopikselowy, o jeszcze lepszym świetle dwa zero. Bateria o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin posiada także szybkie ładowanie. System operacyjny to najnowszy Android osiem zero Oreo. Już na tą chwilę mamy jakieś aktualizacje, także na pewno nie będziemy w tyle. No dobra, teraz czas na szybki unboxing. I w pudełku był smartfon, ładowarka, kabel do ładowarki, słuchawki i papierkologia. Na koniec jakiś kod Q R.
Tak się to cacko prezentuje w dłoni. No jest jeszcze ciepłe, ma nie wiem, godzinkę. Ma godzinkę, dopiero co zainstalowałem, yy, zainstalowałem, dopiero co skonfigurowałem konto Gmail. Naprawdę jest smukły, tak jak widzicie. Dwie kamerki troszeczkę wystają. To zobaczycie, zobaczycie na szczegółowych filmach. Troszeczkę wystają, ale no, w sumie możemy silikonowe plecki założyć i to się wyrówna. Naprawdę jest bardzo zgrabny. Tutaj możemy porównać sobie do Samsunga Galaxy S osiem. Galaxy jest troszeczkę smuklejszy, ale tak naprawdę to niewiele odbiega Galaxy, niewiele odbiega ten Huawei wielkością pięć i osiem cala, tu też pięć i osiem cala. Y, tu może wyjdziemy do głównego menu. Naprawdę oba się prezentują wyśmienicie, ale ten jest dużo tańszy i no, powiem Wam, że zaskakuje. Zobaczycie to w testach. Plecki jednego i drugiego wyglądają tak. Tu jeden obiektyw, tu dwa.
I tu ten felerny czytnik, ale dzisiaj nie będziemy mówić o Samsungu Galaxy S osiem, tylko Huawei P dwadzieścia Lite. Bardzo ładnie się prezentuje. I to całe wcięcie, ten wyświetlacz, wcięty wyświetlacz, to się nazywa y, notch. Notch, chyba dobrze mówię, notch. Naprawdę bajer. Prawie jak iPhone.
W normalnym użytkowaniu smartfon działa bardzo sprawnie, płynnie wszystko się przesuwa, nie miałem żadnych zawiech. Spokojnie możemy pod, uruchomić kilka, kilkanaście programów różnych stron internetowych, stron YouTube'owych. Bardzo szybko y, możemy do nich powrócić. Filmy w YouTubie odtwarzają się bardzo dobrze, płynnie, wszystko się fajnie skaluje. Nie miałem z tym najmniejszych problemów. W sumie to gry też chodzą bardzo dobrze, ale porównując do Samsunga Galaxy S osiem, którego posiadam, yy, widać w niektórych takich najbardziej hardkorowych grach pod względem, pod względem grafiki, że ilość klatek na sekundę no, jest dużo, dużo mniejsza. Zobaczycie w kolejnym filmie porównanie w Antutu Benchmark z, z Samsungiem S osiem. No, co tu dużo gadać. Samsung jest dużo, dużo, dużo lepszy. Tu jest pokazane to wcięcie, no a la iPhone, iPhone X. Mi to nie przeszkadzało. Niektórzy mówili, że to nie jest niestety ekran AMOLED, tylko I P S, ale naprawdę kolory są bardzo żywe, wyraźne. Na uwagę zasługuje fakt, że jest tam gęstość pikseli czterysta osiemdziesiąt, czyli tyle ile w tym Samsungu. Co do jakości dźwięku, to raczej nie spodziewajmy się fajerwerków. Całe szczęście, że zostawili gniazdo mini jack. Słuchawki też raczej przeci-, przeciętnie wykonane, bez żadnych, y, tam osłonek, zwykły plastik. Y, mamy ten dźwięk przestrzenny, całkiem przyjemnie się to słucha. Po ustawieniu korektora, y, equalizera na troszeczkę podbicie basowe, nic, zero basów, raczej płaski dźwięk. Y, czytnik linii papilarnych działa super, bardzo szybko. W ułamku sekundy mogę odblokować na s-, smartfona. Tego Huawei'a mogę odblokować w ułamek sekundy, naprawdę bardzo szybko działa.
Zobaczcie, jak działa czytnik linii papilarnych. Cyk, już. Znowu cyknę. Naprawdę bardzo szybko. Ułamek sekundy. Naprawdę szybkie takie dotknięcie. O. Takie dotknięcie już odblokowuje telefon. Jeszcze szybciej, szybciej zrobimy. Cyk. No, naprawdę jestem tutaj mile ponownie zaskoczony.
Aparat przedni podwójny o światło, aparat przedni podwójny szesnastomegapikselowy o światłosile dwa zero, czyli no jaśniejszy obiektyw niż ten z tyłu. Niestety bez stabilizacji. Yy, tak samo aparat tylny pojedynczy szesnastomegapikselowy, tak samo światłosiła dwa i dwa. Yy, oczywiście brak stabilizacji. Nagrywa filmy tylko w Full H D i tylko do trzydziestu klatek na sekundę.
Szybko działa. Aparacik.
W aparacie mamy oczywiście tryb profesjonalny, żeby nie było. Muchy gryzą, no nie wiem, muszę to jakoś przecierpieć. Profesjonalne zdjęcie. I tu mamy całą masę ustawień. Po lewej stronie przysłonę, czas, I S O, yy, system autofokusa. Naprawdę bajer. Może tak ustawię. Tu mamy I S O, widzicie auto, tu mamy o, autofokus, manual, tu mamy kolory. Naprawdę światło żarowe. Kelwiny możemy sobie dowolnie tu ustawiać. Zobaczcie, obrazek się zmienia kolorystycznie. Niebieski, zaraz super ciepły. My ustawimy kolory, no, żeby były najlepiej automatyczne. Wychodzę już z trybu tego automatycznego, tego profesjonalnego. Tu mamy takie tryby jak zdjęcie profesjonalne. Mamy takie tryby jak zdjęcie, profesjonalne zdjęcie, wideo, profesjonalny film, obiektyw A R, H D R, tryb nocny, panoramę, malowanie światłem. No zobaczmy to malowanie światłem. Aha, czyli mamy te różne fajerwerki, jakaś woda jak płynie, jedwabista.
Testowe nagranie wideo z przedniej kamerki. Trzymam w rękach, nikt mnie nie filmuje. O, jest nieźle.
Obraz z przedniej kamerki, idziemy sobie, no taki test yy, w marszu. W ręce trzymam oczywiście telefon. Stabilizacji to chyba tutaj nie ma. Dobra. Tak się obraz prezentuje z przedniej kamery. Bez żadnych tutaj upiększaczy. Dobra, idziemy na nasze miejsce docelowe. Teraz się na chwilę zatrzymam i taki sam zrobimy obrót. Słońce mnie z tyłu trochę dobrze doświetla. O, w okularkach widzicie. Teraz trzymam dwoma rękoma, dlatego jest tak płynnie. No i przejdziemy się, jak trzymam dwoma rękoma aparat. No, jest spoko. Ponownie nagranie z przedniej kamerki. Idziemy sobie ścieżką. Tym razem trzymam telefon dwoma rękoma. Telefon, aparat, teraz to, to nie wiadomo jak na to mówić. Smartfona, o. No, tak to, tak to wygląda, taki obraz. Myślę, że jest dość przyjemny, jak sądzicie. Nie nagrywa to cztery K, tylko Full H D, no ale jest fajnie, jest ładnie. O. No, sami to ocenicie, dobra, na razie.
Witajcie. Hej, witajcie. Testy nowego sprzętu. Zobaczymy, jak to się spisuje.
Jak starczy mi czasu, to zrobię to porównanie z Samsungiem S osiem. Mm, mam tylko na jutro, na kilka godzin. Nie wiem, może się uda. <laughs> Ciężko będzie, ale spróbuję, nie poddam się.
Hmm, szybkie podsumowanie, bo naprawdę to był szybki y, test. Fajny aparat, fajnie się to użytkuje w Androidzie. No nie zainstalowałem maksymalnie jakoś tam dużo aplikacji. Gry chodzą płynnie. Testy w benchmarku pokazały co innego, y, że jest o ponad połowę wolniejszy od Samsunga. No ale podczas działania tego sprzętu nie zauważyłem. Fajny aparat, dużo opcji, o łączymy sobie, dużo opcji y, automatycznych. W Samsungu też nie ma takich automatów, żeby robić zdjęcia sobie w różnych jakby trybach. Nie jest aparat na pewno lepszy jak w Samsungu. Wieczorem na zdjęciach, no oczywiście zdjęcia go, wieczorne gorsze były, no ale to było pewne. Zatem wydajność tego sprzętu jest naprawdę niezła. Fajnie leży w ręce, to już mówiłem kilka razy. Obiektyw trochę wystaje, ale myślę, że to się jakoś załatwi przez y, jakiegoś case'a silikonowego. Zatem raz jeszcze spójrzcie i niestety muszę się z nim już żegnać. No, pierwsze wrażenia są takie, że ja bym go brał. Dobra, na razie.